Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na antenie Racjonalista TV. Jesteśmy we Wrocławiu tym razem i dzisiaj weźmiemy się za temat z Piotrem Napierałą, naszym redaktorem. Z pozoru abstrakcyjny, a tak naprawdę mało abstrakcyjny, dosyć istotny. Porównywanie, czyli więcej lub mniej.
Mhm.
Zanim Ci oddam głos, Piotrze, powiem dwa słowa, co ja tutaj widzę w tym wszystkim.
Jasne.
Otóż no, w polskiej debacie społecznej, politycznej, nie wiem, ideologicznej, artystycznej nawet, bardzo często widzimy albo populistów, albo twardo czy też betonowogłowych ideologów, którzy po prostu nie widzą niuansów, z jakich składa się rzeczywistość.
Mhm.
Albo ktoś jest zły, albo ktoś jest dobry. Albo coś jest stuprocentową prawdą, albo stuprocentową nieprawdą.
Mhm.
Tak, łgarstwem.
Łgarstwem wręcz, tak.
I w związku z tym no, zdarzają się takie sytuacje, jak na przykład u nas na Racjonalista TV, żeśmy przedstawili dwa programy z Bronisławem Komorowskim, który kandyduje na prezydenta, przynajmniej teraz jeszcze kandyduje, zobaczymy, kiedy ten program pójdzie. No i po prostu niektórzy ludzie nie mogli w ogóle zrozumieć, jak można pokazać Komorowskiego, który zrobił coś dobrego, zrobił coś lepiej niż mógłby zrobić, prawda?
Mhm. Mhm.
Dlatego dla nas ta sprawa była istotna, że ta konwencja antyprzemocowa, bo o to w tym momencie chodziło, no przeszła, że on ją jakby przepchnął. Ale oczywiście natychmiast się pojawiły głosy, że to jest stary katolik, konserwatysta, że on robił coś innego złego, jak w ogóle można go pokazywać, o nim mówić. Po prostu nie można chwalić za nic dobrego na osoby, która jest jakby z przeciwnego obozu, dla niektórych przynajmniej.
Mhm.
Bo ona po prostu już jest diabłem, tak? Już tutaj należy o niej zapomnieć.
Mhm.
No dla mnie to jest po prostu śmieszne, bo opozycja działająca w ten sposób, niedoceniająca ruchów w swoją stronę jakby tej siły przeciwnej, no jest słabą opozycją, bo w pewnym momencie odrywa się od niej poparcie społeczne, tak?
Mhm.
Bo jednak część ludzi myśli o projektach, o celach, a nie o tym, że ktoś tam od 10 lat o czymś gada, prawda?
Mhm.
Bo to nie ma znaczenia.
Dokładnie, tak.
Co o tym sądzisz, Piotrze?
Znaczy, zgadzam się. Znaczy, kwestia tutaj polega na tym, że na przykład jeżeli się kwalifikuje kogoś jako. To jest też taki problem taki, że kwalifikujemy kogoś, jak, że on nosi te poglądy ze sobą, w związku z tym on będzie coś robił, a jest dokładnie odwrotnie. Jest tak, że to, co ma być efektem jego działań, to to jest zgodne z jego światopoglądem. Czyli na przykład Myślimy, że ktoś jest na przykład socjalistą, to jest ten, który wdraża socjalistyczne metody, a to niekoniecznie tak musi być, bo Gerhard Schröder na przykład zadziałał neoliberalnie, bo musiał jakby odświeżyć budżet niemiecki na przykład. Także widzimy, że polityka składa się nie z osób, tylko z pomysłów tak naprawdę. I te pomysły mogą być realizowane przez kogokolwiek de facto.
Mhm.
Całkiem często, na przykład, nie wiem, Joschka Fischer z bardzo pacyfistycznej Partii Zielonych popiera interwencję w Afganistanie na przykład. Oczywiście, bo się dał przekonać do tego. Do Iraku już nie, ale tam tak, więc to jest też dosyć ciekawe. Widzimy, że politycy mogą nas zaskoczyć i nie jest to żadne, nie wiem, bycie sprzedawczykiem czy coś, tylko po prostu czasem jest to jakaś potrzeba chwili. To już czy ona jest jakby właściwie, czy źle zinterpretowana, to już inna sprawa. Natomiast oczywiście problem polega na tym, że my, ludzie mają skłonność generalnie do absolutyzowania różnych punktów widzenia, czyli w związku z tym, że jeżeli ktoś na przykład jest, nie wiem, ateistą na przykład, to generalnie uważa, że wszyscy inni też powinni być ateistami. Jeżeli tam są jacyś wierzący, no to to jest kwestia tego, że oni są pomyleni po prostu.
Ja ci powiem, to nie tylko to. On uważa, że wszyscy inni powinni być ateistami tak, jak on jest ateistą.
I w związku z tym...
Że w tym momencie ci, którzy są w zły sposób ateistami, czyli zawsze to jest większość <laughs> niestety przy takich postawach, no to oni już nie są w porządku.
Tak, i w ten sam sposób, tak. Tak. No oczywiście.
Oni czasem nawet zasługują na większą dozę agresji niż osoby wierzące.
Tak. Tak, bo to jest takie, że z wrogami sobie da radę, ale przyjaciół tak uchowaj, tak.
Bo to są heretycy wtedy. No. To samo dotyczy lewicy, często feministek, bardzo wielu grup.
Oczywiście, tak, że prawdziwi Polacy, prawdziwi feminiści, prawdziwi lewicowcy, prawdziwi prawicowcy.
Mhm.
Tak, i to jest bardzo dziwne, dlatego że na przykład każdy system polityczny jest zlepkiem rozmaitych idei. I nie może być inaczej, bo to ludzie z różnych obozów ideowych je łączą. Ja na przykład, można teraz powiedzieć jeszcze o tym, że są ludzie, którzy nie mają żadnego światopoglądu. Ja szczerze mówiąc to nie wierzę. Ja myślę, że rudymentarny światopogląd każdy ma. Że coś tam przeżył i ma przynajmniej jakąś prawoskrętność, jakąś socjalistoskrętność zawartą w swoim jakby. To nie jest takie proste. Ludzie zazwyczaj zmieniają partie, które się też upodobniają w tym momencie raczej, ale to już zostawiając to nawet na boku. Czyli ustrój jest efektem tych kłótni, które były wcześniej. Więc on zawsze będzie trochę bardziej tak, jak się podoba danej osobie, trochę bardziej, trochę mniej, tak? Więc właśnie o to chodzi. To kiedyś było na przykład jak Montesquieu przerabiał ideę Locke'a kiedyś w Oświeceniu, to chodziło o to, że Locke uważał, że jeżeli będzie rządził naród, tak, jeżeli będzie tam demokracja jakaś tam, limitowana co prawda, ale demokracja, to to będzie wtedy dobrze, bo wtedy będzie wolność. A jakby tylko oddać coś królowi, to jest gorzej od razu.
Od razu gorzej. I teraz Montesquieu chciał pokazać, że ustrój może być tak skonstruowany, że można myśleć nie na zasadzie wolność jest, wolności nie ma, tylko wolność jest bardziej, wolność jest mniej. Czyli język mniej i język więcej. I to jest bardzo cenna uwaga, brzmi to tak dosyć mdło, ale de facto jest to ogromna zmiana w myśleniu politycznym, bo Montesquieu chciał pokazać, że nawet we Francji, gdzie jest ten absolutny monarcha, może być jakiś stan równowagi między na przykład monarchą a tymi sądami, zwanymi parlamentami we Francji, może mylące dla ludzi niezapoznanych z tym okresem. I te sądy zdominowane przez wysokich różnych urzędników, którzy nie myślą tak jak dwór, one miały wytwarzać jakiś rodzaj równowagi z królem. On chciał zrobić z tych parlamentów licznych, czyli tych sądów, coś takiego jak jeden parlament brytyjski, który jakoś tam z królem oddziałuje. Montesquieu troszkę idealizował ustrój brytyjski, mu się wydawało, że ta równowaga jest pełna, de facto dominował tam parlament. Ale Montesquieu i tak tu jego mniej bardziej interesowało, co dla Francji będzie, czyli jak zrobić tą równowagę.
Mhm.
I jemu chodziło o to, że jeżeli są dwie władze i one ze sobą trochę rywalizują, próbują do siebie przekonać poddanych czy obywateli, to wtedy jest ta sfera wolności dla ten i ona działa w ten sposób lepiej, czyli właśnie przez ten język więcej lub mniej dochodzimy do wolności, a nie przez ten język absolutów, bo przy absolutach mamy przy sobie wielkiego jakby lidera, to może być albo król, albo te parlamenty i w ten sposób nasze pole manewru jest minimalne zupełnie.
No tak, no. Mhm. No,
No, tak samo, zresztą to nie zniknęło, bo potem mamy demokrację, mamy koalicję i opozycję i to jest właśnie to. Opozycja też jakby rządzi też duszami, prawda? Więc w ten sposób następuje pewien stan równowagi.
no tutaj właśnie wracając na grunt demokratyczny i do współczesnych czasów, no to właśnie ten brak myślenia więcej, mniej polega między innymi na tym, że mamy liczne akcje obecnie, żeby nie brać udziału w wyborach, tak?
Mhm. Mhm.
Że ja nie wybieram większego, mniejszego zła, coś tam, coś tam. Tymczasem wybór w demokracji to zawsze jest wybór mniejszego zła albo większego dobra. Zależy, czy ktoś jest pesymistą, czy jest optymistą, prawda?
Mhm. Tak, oczywiście.
I to jest dla mnie zupełnie niedorzeczne, że ludzie się po prostu decydują nie głosować, dlatego że ktoś
No to jest absurd, tak.
odbiega od ich jakiegoś stuprocentowego ideału, bo tylko głosując na lepszy wybór są w stanie stopniowo, no, czasem jak nie idzie, jak te ich grupy, które wyrażają rzeczywiście ich światopogląd, się nie mogą zebrać do kupy, to i tak stopniowo z wyborów na wybory głosując na własną opcję, w stronę tego, co lubią.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak zmieniają tą rzeczywistość. Tworzą to pole do działania dla coraz lepszych dla siebie rozwiązań.
Oczywiście, właśnie tak. Ja jeszcze od biedy rozumiem tych, którzy są po prostu przeciwnikami demokracji, po prostu nie chcą, żeby tak była sprawa załatwiana, ale to oni też no, w ten sposób No jakby sami wyłączają się też z możliwości wpływu.
No tak.
No to jest ten problem, że wiele osób właśnie tak przez to myślenie wszystko albo nic ogranicza zupełnie swoją możliwość wpływu. No oczywiście ja rozumiem, że jesteśmy dużym krajem i jeden głos się nie przekłada na tam cokolwiek, ale mamy zawsze niską frekwencję, więc może nawet jest bardziej znaczący, niż by się nam wydaje czasem, więc...
Mhm. No tak, a jeszcze warto tak naprawdę rozmawiać w rodzinie, z przyjaciółmi, z sąsiadami, przekonywać ludzi, prawda?
Mm.
Zwłaszcza skoro jest tak duża grupa niegłosujących, to naprawdę może to bardzo wiele zmienić. Na korzyść tego, czego chcemy, na korzyść naszych rozwiązań.
Mhm. Na przykład dla mnie na przykład jest bardzo, bardzo tak dla przykładu, jakby można to pokazać, bo to może tak konkretnie.
Natomiast czekaj. Mhm. Mhm.
Na przykład był taki pomysł Palikota, Janusza Palikota, żeby na przykład jeżeli firma nie odpowie w ciągu 3 miesięcy, czy urząd nie odpowie, czy można firmę otworzyć, tak, jakąś tam przedsiębiorstwo, to znaczy, że się zgadza. I to jest moim zdaniem dobry pomysł, niezależnie od tego, czy ktoś lubi Palikota, czy nie. Na przykład o to tu chodzi, więc równie...
No tak, bo to przyspiesza.
Oczywiście. Drugi pomysł na przykład zupełnie z innej beczki, na przykład Janusza Korwin-Mikkego, który mówi mnóstwo bzdur, ale jedną rzecz powiedział ciekawie, że dlaczego na przykład sędzia z jednego miasta losowanego nie miałby w przypadku tych bardziej poważnych spraw sądowych sądzić spraw z innego miasta. Wtedy wpływ na sędziego jest minimalny możliwości.
Tak, to jest dobry pomysł.
I to jest też dobry pomysł, mimo że to mówi człowiek, który ma wiele bardzo złych pomysłów, ale to właśnie powinniśmy umieć oddzielać. Właśnie to chciałem podkreślić.
No tak, no ja myślę, że prawie każdy, nawet niektórzy politycy z PiSu mają dobre pomysły.
Bywa i tak, tak.
I nawet docenianie takich pomysłów może sprawić, że jakiś polityk z PiSu, załóżmy, który ma dobre pomysły, zauważy, że nie musi koniecznie być politykiem z PiSu, skoro ma poparcie wśród ludzi dla swoich pomysłów, a nie dla...
Mhm. Ale nawet abstrahując od tego, czy on sobie tam z czegoś zda sprawę, czy nie, to i tak nadal można coś tam zdziałać.
No ale wiesz, to już, ale w każdym razie to już jest jakieś kreowanie rzeczywistości w pozytywny sposób, w różny sposób, nie?
Mhm.
No i inna rzecz ważna w tym wszystkim, w tym czarno-bializmie, no to jest oczywiście przesada. Ja niedawno musiałem skomentować taki artykuł niby w słusznej sprawie, żeby nie było religii w szkołach.
Mhm.
On był na temat, ale jak on był napisany? On był napisany w tym stylu, że w Polsce matematyka, fizyka, biologia są tylko dodatkiem do lekcji religii, że jesteśmy państwem, gdzie są same szkoły koraniczne, że nasza cywilizacja dąży do kolapsu, tak? Polska dąży do kolapsu. I ja pomyślałem, no i oczywiście mnóstwo lajków, pełno entuzjazmu, komentarze, a moim zdaniem to jest histeria.
Mhm. A.
To jest wręcz to jest działanie na szkodę idei, bo jak ktoś przedstawia to w tak przesadny sposób, no to po prostu kłamie.
Mhm.
Dla kogoś, kto patrzy na to z zewnątrz, to jest po prostu kłamstwo i ten ktoś się z nim nie zgodzi, nawet jeśli miał wątpliwości. No to...
Tak samo na przykład ja w wywiadzie dla Faktów i Mitów pozwoliłem sobie na taką uwagę, żeby
Mhm.
żeby na przykład, no ja uważam na przykład, że porównywanie tego, że są pomniki ku czci Jana Pawła w co drugim mieście, place Jana Pawła i to, że Jan Paweł nawet przejeżdżał przez jakieś miasto, co jest już absurdem, tak?
Mhm.
To jest tak, niedługo będą miasta, gdzie ziewnął Jan Paweł II, tak, podczas przejeżdżania. Tak samo jest w przypadku Kim Il-sena, Kim Jong-una w Korei Północnej. Oczywiście, ale na przykład to nie znaczy, że to jest to samo, no bo jednak papiestwo nie głodzi Europejczyków, nie robi takich okropnych rzeczy.
Nie, nie jest to samo.
Robi złe rzeczy na przykład w sensie takim, że sprzeciwia się tym prezerwatywom w Afryce, jasne, ale nie robi tak potwornych rzeczy, to nie ma nawet porównania, więc trzeba wiedzieć, co można porównać.
Poza tym te pomniki Jana Pawła, no to no wielu ludzi ich chce, ja ich nie chcę, ale no mają swoich zwolenników.
Mhm.
To nie jest robione wbrew demokracji samorządowej. To jest często robione no, w dużej mierze niestety za zgodą części mieszkańców, często większościowej.
Mhm. Zresztą tu można się dogadać, można je przenosić w miejsce bardziej związane z Kościołem, można naprawdę wiele rzeczy zrobić.
Mhm.
Właśnie jak się zrezygnuje z tej postawy, że wszyscy muszą podzielać mój czy wybrany światopogląd.
No tak, no. Można by wtedy grzecznie zwrócić uwagę na koszmarność tych pomników, jak one lecą w taką seryjną produkcję łapu-capu.
Mhm.
Można po prostu zaproponować, no dobrze, to zróbcie jakiś fajny pomnik, dobry projekt.
Mhm. Mhm.
Zamiast 10 to jeden, ale żeby był ładny, tak?
Mhm.
Żeby, jeśli już cenicie tego człowieka, to żeby przynajmniej to nie było karykaturą.
Oczywiście.
No,
Chociaż jak tak naprawdę cenią, to powinni pamiętać, że on się sprzeciwiał budowaniu pomników dla siebie, ale to już abstrahując, bo wiem, że pokusa pewnie jest duża postawienia pomnika i tak.
no tak, to wiesz, no. No i na koniec ci powiem tak, że sami jesteśmy twórcami mediów. No i tutaj trzeba powiedzieć na końcu, że takie mocne, przerysowane, czarno-białe pokazywanie różnych tematów, no jest niestety pokusą dla mediów, tak? Bo to często zapewnia większą oglądalność, no a żyjemy w systemie rynkowym, na szczęście, tak? No i od naszej oglądalności, od oglądalności mediów zależy, no to czy się będą w stanie utrzymać, czy będą w stanie no po prostu zapewnić no, środki na działalność, na funkcjonowanie.
Mhm, mhm. Mhm.
No i to jest pokusa, że jak media wiedzą, że jak ktoś napisze, że ktoś tam jest głupi albo ktoś komuś dał w twarz, a później się okaże, że to nieprawda, że to było tylko zdjęcie czy coś tam, no bo to są takie szokujące tytuły często, przerysowujące rzeczywistość.
Mhm. Oczywiście.
No to media wiedzą, że ludzie będą to chętnie czytać, oglądać, tak?
Mhm.
Natomiast jak ktoś napisze, no może jest tak, a może jest inaczej, pomyślmy, rozważmy, <laughs> to po prostu niestety wtedy ilość oglądających jest niska.
Oczywiście, znaczy to, że bardzo ciekawie w swojej autobiografii Tony Blair mówi o tym, że rola mediów powinna być jeszcze raz przemyślana i prawo medialne, dlatego że właśnie no, Tony Blair wspominał, jak tam któryś miesiąc się zajmują reformą tam, czy lat nawet reformą policyjną, którą ludzie niby popierali w tam 70%, a prasa o tym prawie nie wspomniała.
Mhm.
Natomiast, że jeden z jego ministrów miał jakiś tam romans na boku, to cały czas od rana do wieczora, mimo że w sumie kogo to obchodzić powinno tak naprawdę, ale to więc właśnie, niesamowite to jest wręcz.
No. No ludzi to niestety bardziej obchodzi niż takie, no.
Zresztą ja pamiętam kiedyś rozmowę z jednym Hiszpanem, który mi powiedział, że żałuje bardzo, że Desportes ma taką liczbę czytelników jak El Mundo, El País i jeszcze parę innych gazet razem, więc właśnie gazety, które emitują jakieś takie emocje, które są w sumie no, niewiele znaczące w skali kraju, są, no ale to już tak to już jest.
Znaczy, ja tu widzę, na koniec powiem, no, problem taki, że to jest jakby takie samo napędzające się koło, że media psują publiczność, publiczność psuje media, tak?
Mhm.
Politycy psują wyborców, wyborcy polityków.
Psują polityków też trochę, bo sięgają po spiskowe teorie.
I moim zdaniem to, czego przynajmniej w Polsce brakuje, to autokrytycyzmu tych przeciętnych konsumentów mediów czy wyborców, że wszystkiemu są winni ci źli politycy, te złe media, ta zła wyborcza, albo ta zła republika, albo coś tam złego, tak?
Mhm. Mhm.
Ale nie ja. Ja nigdy nie jestem winien. Ja nigdy nie jestem leniwym, no, niezbyt wartościowym człowiekiem, który po prostu sam swoimi wyborami ewokuje taką rzeczywistość. Po prostu no, brakuje takiego wstydu, że ktoś jest leniwy intelektualnie, żeby się tego wstydził, nie? Bo bez tego nie będzie lepiej.
Mhm. No, na to raczej trudno liczyć, dlatego że podstawową potrzebą człowieka jest to feel good about himself herself, więc będzie cień, ale tak.
No tak, wiem. Przeceniać swoją wartość, ale może jakby ludzie po prostu, wiesz, tacy przeciętni, sąsiedzi, rodzina, mocniej reagowali na przykład na chamstwo w otoczeniu, na głupotę, na warcholstwo.
No tak, to by było całkiem niezłe. To znaczy wszystkie społeczeństwa w tym okresie takiej transgresji, tej zmiany ustroju, one zawsze miały tendencję do bycia bardziej agresywnymi, bardziej takimi, tak.
Mhm. Takie trudne. Tak.
Więc to też może być po jakimś czasie mijać. Być może ta, nie wiem, ta histeria smoleńska na przykład jest takim zjawiskiem przejściowym.
No, miejmy nadzieję, że to minie. Może to jest, wiesz, tak jak z kuchnią, jak ze wszystkim, że najpierw się bierze byle co, tak? A później jak powiedzmy, no, życie społeczne się kontynuuje z roku na rok, z pokolenia na pokolenie, gusta stają się bardziej wyrafinowane, potrzeby stają się bardziej wyrafinowane.
Mhm. Mhm.
Więc może to samo się stanie z wyborcami i z twórcami i odbiorcami mediów, że jednak staniemy się bardziej wyrafinowani, czego Państwu życzę i sobie, i nam wszystkim.
Mhm. Możliwe. Miejmy nadzieję.